Już 5 marca dostajemy patch z nową zawartością do Diablo 4 i w związku z tym, że nie wyrobiłem się w czasie z tym filmem tuż po ognisku, tak już całe patch notesy mamy. Omówię je, ale w dalszej części filmu. Na początek jednak chcę opowiedzieć to, co działo się na ognisku. Jeśli ktoś dużo śledzi Diablo 4, to raczej te ogniska są takie dość średnie za każdym razem. One są bardziej dla osób, które od czasu do czasu przypomną sobie o Diablo 4, a nie dla takich maniaków jak ja, którzy śledzą każdą nowinkę. Jednak dostaliśmy rzeczy, które nawet mnie zaskoczyły i ten klip z reakcji na żywo chyba pokazuje to najlepiej.
Is that we're going to be opening up a PTR for Season 4 so that we can get a chance to let the community come in and test it extensively before the content actually goes live when Season 4 launches.
Wow! PTR Diablo 4! O kurde!
So it'll be coming up, while Season 3 is still active.
Powiedzmy sobie, co nas czeka jeszcze w sezonie trzecim. Tak jak mówiłem, 5 marca dostajemy patch z balansem, 6 nowymi legendami, nerfami Seneszala o dziwo, cięgami, czyli tym trybem rankingowym oraz zmianą w Uber unikatach, w tych iskrach, które się wydobywało.
In the next patch, where this is going to be where the Gauntlet's going live and the trial system is going live, we're going to be reducing that from 5 to 4. Now, why we choose these numbers?
Jest to coś, o czym mówiłem od razu, gdy tylko się pojawiło. Z tych 5 iskier możemy robić Uber unikat, wraz z tym patchem będą potrzebne 4, a nie 5. I strzelam, że w sezonie czwartym to może nawet spaść do 3 z 4, no bo to jest wciąż wysoka liczba. Dowiedzieliśmy się parę rzeczy też odnośnie dalszego życia Diablo 4 i niestety nic nie dali o tych nowych itemach w sezonie czwartym. Jednak na sezon czwarty będziemy mieli PTR, czyli publiczny serwer testowy. Będziemy mogli ograć sobie cały sezon wcześniej, testując go i też dając informacje odnośnie balansu dla Blizzarda. Sam z jednej strony się cieszę, ponieważ będziemy mogli te wszystkie zmiany poznać wcześniej, pomóc im zbalansować grę i powiedzieć z zapasem czasu, jeśli coś źle działa. Ale z drugiej strony to już tutaj pokazuje, że oficjalnie Blizzard przyznaje się, że czasami mają problem z balansowaniem gry. Znając PTR-y z Diablo 3, to część z nich miała sens, ale nigdy nie kończyło się to dodaniem nowej zawartości. Najczęściej te PTR-y będą dla nas po prostu sprawdzianem liczb, czy akurat dany set jest zbyt mocny, dany set jest zbyt słaby, czy w tym przypadku, kiedy wychodzi taki Charge Barb, nie będzie on zbyt mocny, czy będzie zbyt słaby, czy jakieś zmiany trzeba po prostu cyferkowo lekko zmienić. Jeśli na przykład nowe itemy dla nekromanty będą słabe, to nie jest tak, że nagle wymyślą nowe, tylko po prostu ewentualnie dostaną minimalnie inne cyferki. To, co jeszcze dowiedzieliśmy się odnośnie sezonu czwartego, to jest to, że usuwają skarbce. I to jest okropne, to jest bardzo złe. To jest bardzo, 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 bardzo złe, że usuwają skarbce, bo to będzie kolejny sezon, z którego nie zostanie nic. No bo tutaj znowu wychodzi na to, że nic z tych sezonów nie zostaje i gra wciąż będzie się czuła, jakby była goła. A gdybyśmy co sezon dostawali nową rzecz, mielibyśmy tunele plugastwa, mielibyśmy krwawe żniwa, mielibyśmy skarbce, no to w tej grze byłoby już coś więcej, byłoby coś czuć. Ktoś nawet mógłby czuć się może lekko nawet tym przytłoczony, że tyle rzeczy jest w tej grze.
A tak to znowu wszystko usunięte i zaczynamy od zera. Na pocieszenie, może nie na pocieszenie, padło pytanie odnośnie AOZ, odnośnie rzeźni Zira, czy coś będzie planowane na sezon trzeci. I tutaj Blizzard tylko odpowiedział, żeby przyjść za miesiąc na kolejny Campfire i zobaczyć, co tam oni powiedzą. Jeśli oni znowu będą chcieli dodać rzeźnię Zira, to ojejku, poprzednim razem nie skończyło się to zbyt dobrze. Przejdźmy może do cięgów i do patch notesów. <laughs> Odnośnie cięgów, czyli trybu rankingowego w Diablo 4. Mówiłem już chwilę na ten temat, ale tutaj dowiedzieliśmy się kolejnych szczegółów. Przypominam, cięgi są dostępne co dopiero na czwartej randze świata, na udręce. Będą one takimi cotygodniowymi, stałymi szczelinami, w których zawsze mamy stworki w tym samym miejscu i musimy nauczyć się jak najlepiej przez nie przebiegać, żeby zdobyć jak najwięcej punktów. One nie są na czas, a raczej są na czas, mamy 8 minut, żeby je przebiec, ale po prostu w te 8 minut musimy jak najwięcej punktów zdobyć. Będą się one resetowały co wtorek o godzinie 17, zaczynają się 19:15, tutaj 2 godziny przerwy, Blizzard lubi te przerwy między swoimi rzeczami. No i ogółem tutaj bardzo prosta sprawa. Wbiegamy, bijemy, zabijamy, no i wygrywamy. Blizzard pochwalił się też, że w cięgach nie będziemy dostawać itemów, to nie będzie miejsce do farmienia, więc najprawdopodobniej jeśli już będziecie kończyć swój sezon, to może będziecie chcieli tutaj coś popatrzeć, będziecie chcieli się tymi cięgami pobawić. Jak dla mnie kompletny pas. Ja cięgami może będę się interesować na starcie sezonu, tak jak trochę puszowaniem szczeniem w Diablo 3, ale mówiłem to już wiele razy, cięgi w ogóle mnie nie obchodzą i tutaj pomimo tego, że możecie mnie uznawać za jakiegoś mega kompetytywnego gracza, tutaj Lilith pierwsza w Polsce, tutaj szaleje ciągle jakieś potężne buildy, tak, to nie jest wyznacznik tego, czy jesteś dobry, czy nie. W ogóle, w ogóle mnie to nie interesuje. Jeśli mam poświęcić godzinę, 2 godziny, 3 godziny, 5 godzin na tryb, na którym nie farmi się itemów, w grze odnośnie farmienia itemów, to nie jest po prostu to, po co kupiłem tę grę, po co gram w tę grę, więc tak jak mówię, nie interesuje mnie to. Gdyby dodali tryb ścigania się, że mój barbarzyńca wsiada w Ferrari i tutaj ściga się z Lilith w jej Bugatti, no to wolałbym sobie kupić Need for Speed'a i grać w to. Ten tryb mnie nie interesuje. Może mi się to zmieni, ale w przyszłym tygodniu nagram pewnie film pokazując, jak to działa i tam też będziecie mieli wszystkie szczegóły. To, co jednak może was bardziej interesować, to patch balansujący. Mamy w środku sezonu, w każdym sezonie mówione, że będzie patch balansujący. Po co? Nie wiem. Ale jeśli ktoś z was będzie chciał sobie wrócić do diabełka, pograć, no to będzie miał nowe itemy do farmienia i tak wiemy, że zazwyczaj będą to itemy wprowadzane z zeszłych sezonów, z mocy poprzednich sezonów i w tym sezonie dostaniemy 6 legendarek tematycznych odnośnie wampirków, odnośnie sezonu krwi i będą to już dobrze nam znane moce wampiryczne. W tym przypadku jednak jako moce legendarne. Mamy moc przeklętego dotyku, czyli ta moc, która powodowała przy szczęśliwym trafie odsłanianie wrogów. Ona była bardzo mocna na klasy, które same z siebie tak łatwo nie odsłaniają. Teraz na dobrym przykładzie takiego barbarzyńcy pod, dajmy na to, Tornado, który Ma dość fajną szansę na szczęśliwy traf, będzie sobie mógł bardzo łatwo tych wrogów odsłaniać. Wraca kochana metamorfoza. Ja tak się zastanawiałem, że kurczę, może metamorfoza wróci w postaci jakiegoś uberunikatu. Jest to naprawdę bardzo potężna moc. Jest to zwykła legendarka. I 99% buildów będzie z tym biegała, naprawdę. Wydłuża nam czas odnowienia odskoku o 5 sekund, ale sami widzimy po aspekcie taranowym, że to nie zmienia nam nic. Oczywiście tutaj działa to na odskoku, więc trzeba będzie ewentualnie na przykład biegać tymi butami, które po trafieniu we wroga zmniejszają nam czas odnowienia odskoku. Tak jak myślę, większość buildów, a przynajmniej wszystkie buildy, które biegają też z wolą Tybalta na spodniach, bo to jest idealne połączenie i daje nam tak dużo, że jest to niesamowite. W środku sezonu bardzo, bardzo potężny buff na wszystkie buildy. Dalej mamy aspekt wrzącej krwi, to jest ten aspekt, który co 20 sekund daje nam przytłoczenie. Mamy hektyzm, czyli co piąte użycie umiejętności podstawowej skraca jeden z naszych czasów odnowienia. To się grało bardzo fajnie na przykład na druidzie pod pazury, żeby sobie zmniejszać czas odnowienia swojej zdolności specjalnej. I tak samo tutaj ominę nieumarłego na chwilę księżycowy szał. To jest ten aspekt, który zwiększa nam szybkość ataku i obrażenia podstawowego ataku, więc też na te buildy, na przykład tutaj jeden z najpopularniejszych pazur na druida. Sam zrobiłem poradnik o tym buildzie, bo w zeszłym sezonie mi się grało nim bardzo fajnie. No i z tymi dwoma mocami ten build jest jeszcze o wiele mocniejszy. No i ostatni aspekt to jest ten, który przywraca nam zdrowie, kiedy używamy dowolnego ataku, dowolnej umiejętności. Więc ten taki typowy aspekt na lifesteal, bardzo fajny do levelowania, zdecydowanie bardzo fajny do levelowania, z czego też to są oczywiście legendarki, to nie są unikaty, to są zwykłe legendarki. Musimy je znaleźć w świecie, nie mamy przypisanych podziemi, żeby mieć je w kodeksie, ale każdy z nich, polatacie parę skarbcy, to też spokojnie każdy z nich wydropicie bez żadnego problemu. I teraz idziemy do zmian balansowych. Pierścień Bezgwiezdnej Nocy będzie pokazywał, jakie ma wzmocnienie na pasku, czyli oczywiście fajna sprawa. Pokutnicze trzewiki, czyli te buty na zimno, mają większy bonus dla wrogów wyziębionych. Daszki, czyli te spodenki na maksymalną odporność, też zostały zbuffowane na więcej odporności. Objęcia matki, czyli ten pierścień Lilith, zwiększone obrażenia. Ogółem to, co mówił Blizzard, w środku sezonu tylko i wyłącznie buffy, żadnych nerfów. Więc tutaj Power Creep też trochę w kosmos. Legendarne aspekty, aspekt spokoju. To był ten, że stoisz w miejscu, to masz większe obrażenia. To używałem na moim one-shot barbie, więc też ten build teraz będzie zadawał więcej obrażeń. Już one-shotował wszystko w całej grze, ale <laughs> będzie jeszcze więcej zadawał obrażeń. Aspekt pomsty też mocniejszy, większe obrażenia ogłuszonym wrogom. No i gwiezdny aspekt wymaga mniejszej ilości wyleczonego zdrowia, aby przywrócił nam zasób 20 zamiast 25. No i klasowe wzmocnienia. U barbarzyńcy głównie to są wzmocnienia umiejętności podstawowych, ale to, co najbardziej poczujecie, to jest aspekt nieskończonej furii, który dostał buffa, który już obecnie był bardzo mocny, używałem go na praktycznie każdym moim buildzie.
I ma 50% większą wartość teraz. Na trzecim poziomie zwiększa przyrost furii o 30%. Co jest oczywiście mnożnikiem. Wraz z innymi tutaj skalowaniami to powoduje, że furii masz nieskończoność. Wow. To, co też mnie mega zdziwiło, to że aspekt żelaznego wojownika, ten na żelazną skórę, daje teraz 35% redukcji zamiast 28 maksymalnie. Też bardzo duża rzecz. I w sumie levelując każdy build barbem, ja sobie tego używałem na hardkorze, żeby nie mieć żadnych problemów i to jeszcze dostało buffa. To w ogóle jest w kodeksie, więc teraz minimalna wartość w kodeksie jest taka, jaka była wcześniej prawie maksymalna, no to też XD. No i rękawiczki Gora, które dostały minimalnego buffa, wciąż będą słabe, ale tutaj widać, że Blizzard coś do tej trąbki powietrznej miłości chce oddać. Przyszły sezon. Potrzeba tam jeszcze jednego, dwóch aspektów, dwóch legendarek, więc przyszły sezon. Druid tutaj też z malutkimi buffami na początek gry, to żeby umiejętności podstawowe generowały więcej, ziemny kolec, kąsający wicher, pazury, ogółem więcej generowania siły duchowej na start, poturbowanie to samo. No i wilki, które zadają więcej obrażeń, ogółem wszyscy kompanii zadają większe obrażenia, około 30-40%. Już trujący pełzacz był bardzo mocny w buildzie pod niedźwiedzia pod truciznę, tak zwany Poison Trample Slide. No i tutaj <laughs> to z tym buffem to może naprawdę zaszaleć. Jestem ciekaw, czy to naprawdę będzie aż tak bardzo czuć, jak mi się wydaje, ale to może po prostu być naprawdę potężna rzecz z tym trującym pełzaczem. Z umiejętności pasywnych to też dość spore buffy, na przykład Amok Bestii teraz ma premię 50% z 30, więc też dość, dość spora zmiana. Aspekt ten na ziemny kolec, który wystrzeliwuje w linii prostej, teraz będzie miał bonus na obrażenia i tak nie będzie grywalny. Nie ma szans, że ktoś będzie tego używał, więc takie tutaj dziwne, dziwne próby wskrzeszania buildów, dodając im po prostu mnożnik do obrażeń. To, co tutaj Blizzard bardzo kombinował, to żeby wilczki miały jakieś fajne obrażenia, jakieś fajne buildy i te spodnie towarzysz nawałnicy zostały zbuffowane dość, dość sporo tutaj widzimy. Obrażenia burzowego skowytu 180%. To było to, że twoje wilki tam używały tych takich błyskawic i tak dalej. Wciąż będzie to chyba średnie, ale tutaj Blizzard ewidentnie chce trochę miłości dać summonom. I to najbardziej widać u Nekromanty, który dostał buffa na wszystkie swoje summony, widzimy po kolei. Szkielet wojownik, szkielet żniwiarz, szkielet mag mrozu, mag cienia, poświęcenia, golem. Wszyscy, wszyscy z obrażeniami w górę. Ze zdrowiem również. Jednak problem tego buildu to jest bardziej AI i bardziej targetowanie, aniżeli wartości liczbowe, więc tutaj wciąż nie będzie chyba za bardzo nic czuć. Napływ krwi trochę z większym obrażeniem odnowy, ale mniejszym mnożnikiem za krew, czyli ogółem więcej obrażeń w pojedynczy cel, tyle samo w AOE, więc dość spory buff na napływ krwi. Już ten build był bardzo, bardzo mocny i to wciąż będzie najmocniejszy build na levelowanie. Najprawdopodobniej to będzie też starter na przyszły sezon. Skoro teraz go buffują, to też nie ma szans, że będą go nerfić na przyszły, więc to już mogę powiedzieć, że będzie najmocniejszy build na levelowanie na przyszły sezon. Lekkie buffy też na rozdarcie, na mur, na wybuch zwłok. Dziwne, bo co dopiero tutaj coś ruszali z wybuchem zwłok, jak pamiętam. Teraz znowu zbuffowane.
Nie wiem, o co chodzi. Ale to, co tutaj chyba was najbardziej zainteresuje, to zmiany w prędkości ruchu. Tak na przykład teraz długie ramię śmierci jest nadejściem śmierci i daje szybkość ruchu. Już nie mamy tego mnożnika obrażeń na odległych wrogów. Daje po prostu pasywnie prędkość ruchu. Fajną zmianą też jest kolczasty pancerz, bo często nawet go tak wybierałem z dupy na moich buildach, kiedy brakowało mi tam jednego, dwóch punktów do całości. A teraz będzie to dodawało pancerz i w sumie 15% dodatkowego pancerza to jest dość sporo. To jest fajna rzecz. Tak jak dobrze pamiętam, to na idealnym itemie 925 na 5 na 5 mieliśmy już chyba 22% pancerza, więc tutaj mamy 15%, to jest to tak jakby jeden dodatkowy stat w itemie, więc fajna, fajna rzecz. Ale to, co też może was zainteresować, to jest to, że glif eteryczności daje teraz szybkość ruchu za każdego aktywnego sługę. Więc tutaj też, podobnie jak z tym długim ramieniem śmierci, nadejściem śmierci, lekkie próby na zwiększenie szybkości ruchu nekromanty, żeby nie miał tych problemów. No, jeszcze spora droga, ale zawsze coś. Warto jeszcze zwrócić uwagę na aspekt skrwawienia, gdzie napływ krwi, czyli ta nowa, zadawała obrażenia drugi raz i miała zmniejszone obrażenia około 60-50%. Tak teraz będzie to tylko 10-30%. Więc też kolejny buff na napływ krwi, kolejny buff na nowe krwi nekromanty. Zdecydowanie build na przyszły sezon, już przygotujcie sobie, że przyszły sezon każdy nekromanta będzie chciał tym startować. U czarodziejki próby ratowania spopielenia, ale to wciąż nie będzie zbyt dużo. Sam polecałem spopielenie w tym sezonie, żeby sobie pograć z Meteorem, ale tutaj jeszcze potrzeba też, podobnie jak w postaci Tornada u Barbarzyńcy. Takie jeden, dwa aspekty, żeby to działało jakoś fajnie. Tutaj u czarodziejki jest bardzo dużo takich małych, minimalnych. Buff na Ball Lightning, taki też ciekawy, 10% więcej obrażeń, tak. Czy oni czują, że Ball Lightning zbyt słaby jest? Naprawdę? Nie wracajmy do tego, co było w sezonie drugim, proszę. Lekki buff na Hydrę, tutaj zwiększenie obrażeń z 5 na 8, z 3 na 5, z 40 na 45, takie też z 13 na 15, takie kurcze, jakby chcieli na siłę po prostu parę linijek więcej wpisać w tych zmianach, bo to no nie, że nic nie zmieni, ale jaka czarodziejka miała problem z redukcją obrażeń? Czarodziejka obecnie jest najbardziej tankową klasą praktycznie. I teraz tutaj te zmiany są takie dość dziwne, takie dużo takich minimalnych zmian. Bardziej na przykład tutaj zmiana w aspekcie palących symboli, to jest ten na ścianę ognia. Kiedy zużywaliśmy manę, to mogliśmy ją puścić za darmo i tutaj teraz to dostało dość spore buffy. Ja lubiłem ten aspekt, więc fajna sprawa. U Łotra głównie 20% więcej szybkości na poszukiwacza serc i mocarną strzałę. Tutaj wciąż próby, żeby przebicie nie było jedynym generatorem. Spoiler, wciąż będzie. Poszukiwacza serc widziałem, że tam trochę osób grało w tym sezonie, ale to też nic specjalnego nie zmieni. Lekkie próby na wzmocnienie flery, szybkiego natarcia, ale 10%?
Przynajmniej 100% obrażeń potrzebuje ta zdolność, żeby była grywalna, ale to widać już ten problem z balansem, jaki obecnie istnieje. Podobnie tutaj właśnie znowu szybki ostrzał 10% więcej obrażeń, gradostrzał 10% więcej obrażeń. To, co tutaj najbardziej może ciekawić, to precyzja, że teraz wymagane są 4, a nie 6 ładunków precyzji. To jest dość spora różnica, te właśnie 4 strzały, a nie 6. Jeśli ktoś sobie grał w tym sezonie combo pointy na precyzji, na Skyhunterze pod przebijający strzał. Ja sobie levelowałem chwilę tym buildem i nawet w trakcie levelowania, nawet nie na skończonej postaci, to siało taki pogrom, że pewnie to właśnie będzie mój build na levelowanie na przyszły sezon, jako propozycja dla was. Patrząc, że tutaj właśnie jeszcze dostaję buffy, to już raczej możemy się przygotować, że to będzie build właśnie do grania. To, co jednak jest ciekawsze, to jest to, że aspekt rozgałęzionej salwy dostał bardzo duże buffy. Już obecnie salwa, baraż był dość fajny, ja bardzo lubiłem tę zdolność, grałem ją też trochę w tym sezonie. I ten aspekt, gdzie salwa, gdy rykoszetowała, miała szansę na to, żeby się rozpadała na parę strzał, teraz od razu zwiększa obrażenia od salwy w przypadku strzał, które rykoszetują. Więc mamy dość spory buff do obrażeń. No i oczywiście ta szansa, że będą rykoszetować, jest o wiele, wiele większa. Więc ogółem build pod salwę też będzie ciekawy, zdecydowanie będzie ciekawy. Bardziej tutaj pod cleara, chociaż kurczę, no ta strzała z nasyceniem cienia zwłaszcza jest satysfakcjonująca. Tutaj też nie pamiętam aspektu cienistego, ale widząc zwiększenie obrażeń ze 100 na 300, to też już powoli idziemy w liczby jak z Diablo 3. U Rogala chyba tutaj najbardziej jakieś buffy też. Orli Róg z 20 na 40 na 40 60, spore buff, to są po prostu już duże liczby. Patrząc, ile mamy mnożników w grze, no to mnożniki 60, 300, 80 wszędzie to już będzie bardzo dużo. Ślepia w ciemności, też buff do obrażeń zabójczej pułapki. Sygnet z Varshana, mniejszy czas odnowienia pułapki, zwiększone obrażenia tej pułapki. A, ten pierścionek jest dość ciekawy, dość taki osobliwy. No ale levelowanie nawet ciekawie się go używa, więc może będzie przyjemniejszy. No i to, co mówiłem wcześniej, Seneschal z nerfami. Trochę, trochę dziwna sprawa. Ale to, co jest najważniejsze, naj, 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 najważniejsze. Czas gry wybraną postacią jest widoczny na dole profilu. Jest! Jest! Będziemy mogli wiedzieć, ile graliśmy w Diablo 4. Najważniejsza zmiana, super sprawa. O takie Diablo walczyłem. No i też ta sprawa, o której mówiłem wcześniej, zmniejszono koszt stworzenia przedmiotów uberunikatowych z 5 do 4 olśniewających iskier. Jak przypalimy Uberunikat u Kowala, to dostajemy taką iskrę. Jak mamy 4, to możemy zrobić Ubera. Myślę, że to jeszcze zmniejszą. Potem naprawy błędów, <laughs> no i na szczęście już tyle. Ogółem sam nie jestem za bardzo fanem dodawania kontentu w środku sezonu. Uważam, że jeśli byśmy dostawali na start kolejnego sezonu te wszystkie zmiany, które dostajemy teraz, te starty sezonów byłyby ciekawsze, byłyby bardziej emocjonujące. A jeśli tak, gra jest po prostu ciachana na części, no to Jest to po prostu dziwne, jest to takie nienaturalne. Nie wiem jak wy, ale ja po prostu wolałbym, żeby to wszystko, co tutaj dają, dali po prostu na start sezonu czwartego. Sezon czwarty od razu zmiana itemizacji, rankingi, wszystkie tutaj zmiany balansowe, nowe legendarki, nowe unikaty. Byłoby to po prostu ciekawsze, byłoby też tego więcej, a tak to dzieląc to po kolei, to jest tak trochę dziwnie. Mam nadzieję, że jak najszybciej odejdą od tego pomysłu dodawania kontentu w środku sezonu, ale jest też to, co Blizzard prosił, aby community dało feedback odnośnie tego, jak uważamy z dodawaniem nowych legend i unikatów. Podali przykład Frozen Orba, lodowej kuli, która potrzebuje tak około 2-3 mocy legendarnych czy unikatów, aby tak fajnie działała w porównaniu do tego, co mamy teraz z innymi zdolnościami. I czy będzie fair, jeśli Blizzard zrobi na przykład 3 unikaty do czarodziejki w jednym sezonie, a taki na przykład nekromanta nie dostanie nic. Mówili na Campfire, że mają obecnie problem z tym, aby wyrównywać wszystkie moce dla klas, w sensie na przykład, żeby co sezon była tutaj właśnie moc dla czarodziejki, moc dla barba, moc dla druida i tak dalej, co też jest żartem. Czy oni serio mają problem z wymyśleniem mocy unikatowej czy legendarki? Z jednej strony to właśnie brzmi jak ciekawa sprawa, ale oni się właśnie przyznali, że mają problem z wymyślaniem unikat i legendarek. Wtedy, gdy nam się nudzi na streamie, to po prostu wymyślamy 5, 6, 8 takich itemów. Więc z jednej strony tutaj wam zostawiam to też do przemyślenia, czy wolelibyście, gdyby na przykład powstał jakiś mega ciekawy jeden build, który dostanie 2-3 nowe unikaty, czy po prostu żeby było tak jak teraz, że każda klasa dostaje po jednym unikacie, po jednej legendarce. No co jest trochę śmiechem na sali, że dostajemy tego tak mało, nie wiem czemu dostajemy tego tak mało, nie wiem z czym oni mają taki problem. Ale to z czym ja mam problem, to wciąż to, że na hardkorze mamy potkę uniknięcia śmierci. Więc też robię ankietę, żeby dowiedzieć się, co społeczeństwo na ten temat myśli. Więc w opisie filmu będziecie mieli ankietę dla graczy hardcora, co uważacie na temat potki uniknięcia śmierci. Czy powinna zostać w grze, czy nie powinna zostać w grze. Jest oczywiście w języku angielskim, po to, żeby jak najwięcej osób mogło w niej brać udział. Więc też zajrzyjcie sobie tam, dajcie znać. No i widzimy się w kolejnym filmie. Ja cały czas gram w Last Epocha. Zrobiłem dzisiaj nową postać. Zajebiście leci. <laughs> Trochę zbyt skupiłem się na tankowności, to dopiero kolejny level będę dodawał trochę więcej obrażeń, no ale hardcore to hardcore, rządzi się swoimi prawami. Ja będę się skupiał trochę tam więcej na craftowaniu, na jakichś endgame poradnikach, więc wyczekujcie kolejnych filmów. Diablo 4 we wtorek, nowy paczek, ogram chwilę cięgi, zobaczymy, czy mi się spodobają, czy nie. Strzelam, że nie, trochę się negatywnie nastawiam, ale po prostu wiem, jak w Diablo 3 mnie te giery męczą z puszowaniem, więc tutaj też raczej nie będę zainteresowany trybem, w którym nie dropię itemów w grze odnośnie dropienia itemów, więc no. Widzimy się w kolejnym. Bye, hej, papa, dbajcie o siebie, hej, pa.